A tutaj chciałem nagrać wam dłuższy film. E, to tak, tu jest kupę, widzicie te brudne syfy, to jest woda z rdzą po sześćdziesięciu tysiącach. Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty rok styczeń, więc a serwis był w sierpniu dwa tysiące dwa. Przejechało od tego czasu sześćdziesiąt tysięcy. No olej, no to jest jak olej po piętnastu, bo klient co piętnaście na szczęście wymieniał chyba. Znaczy tutaj pójść po gwarancji, czyli yy, to auto ma sto piętnaście, to przepraszam, po pięćdziesięciu tysiącach tak filterek wygląda. O, taka trzoda. Tu jest filterek po sześćdziesięciu, tylko z zachodu, więc go nawet nie ubrudziło mocno. Eee, no i co? Serwisujemy. Robimy dalej. Eee, prze-, pierwszy przegląd pogwarancyjny. Eee, no oczywiście wiadomo, komplet. Filtr powietrza też ma pięć dych. Nie, przepraszam, filtr to nie, bo oni mu za, za sześćdziesiąt zapomnieli wymienić, więc, yy, wymienili później. Też, też filterek ma przysz-, przeszło rocznik, rok z haczykiem, no ale no to dla mnie to już jest mocno zabrudzone, bo to jest tam, tam aż się napchało. Bo tu jest nowiutki, zaraz będziemy wymieniać. Ech, a tu takie inne Q siedem, tam trochę starsze akurat na termostat robię, mogę wam pokazać. Wyciągałem tutaj, o, bo wyciek płynu był w nim, co nie? O, kolektor przy okazji będę czyścił tam, ale to, to nie jest tam nic wielkiego, będzie kolektorek. Tych to się już tam ostatnio to non stop przyjeżdżają, co nie? To, e, jest to robić ogólnie. Mm. Ktoś robił pompę wody jakiś czas temu, a nie, nie wziął się, czyli wyciągał kolektor, a nie wymienił o tego, bo to już jest nowe, przełożone, zaraz będę to montował, ale w międzyczasie robię serwis. O, tutaj dzisiaj ciekawy przypadek też dwa litry T D I. Wyobraźcie sobie, tam zrobiłem rozrząd, jakieś pierdoły, postawiłem ją, przyszły du-, te duże mrozy i zobaczcie, ee, ciekł płyn. Normalnie po uszczelniaczu tutaj sobie co, to nie ciekł. Nic tam innego nie, nic, ten termostat był sprawny, ale klient stwierdził, że jak jest oryginał, a jest oryginał, bo tu jest data gdzieś tam nabita, to że nie samą uszczelkę, tylko od razu, żeby mu termostat wymienić, co nie? E, e, no i tyle. Wymieniłem. A, jest data, przepraszam. dwudziesty rok, tylko to Motorradu jakiś jest. Chińczyk. Chińczyk jest. Dlatego. O. Czyli co, dwa lata przejeździł z haczykiem, no mamy dwudziesty czwarty. Yy, I ten szlak go trafił. No to już wiecie dlaczego yy, Dlaczego tak się zrobiło, bo sam nie wiedziałem. On mówi, żeby wymienić ten, ten też o, na silikon poskładane było. Szkoda, kurna, takie roboty. A takie nie mam nowości, nie wiadomo czego nagrywania. Jakieś wtryskiwacze, nie wtryskiwacze przyjeżdżają. Rozrządy to nic nie nagrywałem ostatnio, bo takie podstawowe rzeczy, tak? O serwisowaniu to mówię, o rozrządzie, to co mam wam nagrywać wiele tam. Znaczy nie, no w sumie to ostatnio też stwierdziłem, bo no, się przekręcę jak mówię. Stwierdziłem, że nagram film taki o rozrządzie, bo od roku czasu to chyba, ja zawsze rozrząd sprawdzam zanim przyjechał do mnie, to tylko chyba jeden rozrząd robiłem, żeby w miarę trzymał, tak, a resztę to jest tak zwane Picasso, wszystko na farbę i no i po prostu jest nieprawidłowo.